To wygląda.
W ostatnim odcinku Nubka też się trochę działo, bo robiliśmy sobie Bedwarsy tutaj. Tego, tego teraz nie widać, bo zepsuliśmy to, ale tutaj były normalnie Bedwarsy grane. W ogóle odkryliśmy wioskę, którą już odkryłem dawno, ale to Nubek nas. Siemano kolano, witamy na przygodzie Wojano Nubano.
Dobra. Oglądamy.
<laughs> Ze mną Nub.
Oglądamy.
Ejo, łapka w górę musi być.
Łapka w górę musi być, jest, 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 jest. Ziom! W ostatnim odcinku Nubka też się trochę działo, bo robiliśmy sobie Bedwarsy tutaj. Tego, tego teraz nie widać, bo zepsuliśmy to, ale tutaj były normalnie Bedwarsy grane. W ogóle odkryliśmy wioskę, którą już odkryłem dawno, ale to Nubek nas tutaj zaciągnął. Po co nas tutaj Nubek zaciągnąłeś, jak tutaj nic nie ma, ty gamoniu?
Ja mam dużo teraz chleba, chłopie.
No, to, <laughs> ale po co ci chleb?
<laughs> Po co mu chleb?
Patrz, jeszcze nas atakują te, dawaj, atakujemy te
Zjeść.
Zombie, dobra.
moby. Siuś, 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 siuś,
X D.
Gdzie ty jesteś?
siuś. No walczę z mobami, stary, wypadła marchewa z zombiaka.
Brzmi to tak, że armia zombie zaatakowała i...
Widzę, idzie do ciebie zombiaki idą, pomogę ci.
I kolejny zombiak, właśnie, zobacz, zobacz, musimy bronić tą wioskę, dawaj, obronimy tą wioskę dla tych villagerów, którzy tutaj są.
Jakie zombie.
Kiedyś Wojanowice tak wyglądały, nawet gorzej, gorzej, bo nie było tych
Serio?
Moje wieżowce swoje.
wszystkich, patrz, oni mają swoje wieżowce, stary. Villagerzy mają swoje wieżowce, czaisz jakie to są kozaki?
No właśnie.
Normalnie mają raz, dwa, trzy, cztery wieżowce.
Cztery. No.
Szczerze, to jest jedna z najbardziej rozbudowanych chyba wiosek, jaką kiedykolwiek widziałem, z czterema
Ja też, ja, ja
Patrz, ile ich jest tutaj,
ogromnymi wieżowcami.
widziałem taką.
kurde.
Nawet pięć, pięć było
No widzisz, stary, co jest grane?
Pomóż.
Dobra, pomagam.
Co?
I jeszcze patrz z prawej strony, co idzie.
Ile tych zombiaków jest?
Patrz.
Co, co tu się odwala? Dobra, Nubek, uciekamy stąd.
Nie. O M G jeszcze tam.
Ewakuacja. Chodź, chodź, idziemy, idziemy spać.
Padłem, padłem, padłem.
O nie, Nubek!
Pomóż mi.
O ku...
Muszę obronić Nubka.
O ku...
O, wow, zaatakował mnie.
Nie, jeszcze...
Nubek, ja ci, ja ci pomogę, ale najpierw muszę
Wiedźma, nie, nie, jeszcze go... Te co?
Goni
Co
sobie poradzić z
mnie,
się stało?
tymi dzbanami.
gonią mnie zombiaki.
Ta wiedźma creepera tak ten.
Dobra. No, dobra. Dobra.
Stary, stary, chodź do mnie.
Co się tam...
No ja już idę, stary, idę, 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 idę.
Ginie.
Idę! Czekaj, tu nic nie widzę.
Ginie.
Co jest grane? Widzę, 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 widzę.
Ginie. A, a.
Okej, rozwalam. Ile masz H P?
Pomóż mi. Mam jeszcze całe H P, ale...
Ile masz H P? <laughs> A, no to po co mówisz ginę, ginę, ginę? Uciekamy stąd, dawaj no.
Bo mnie bije.
Uciekamy stąd.
Bije zombiaki.
Uciekamy. Ja nie mogę, ile ich jest!
Co?
Ewakuacja, no!
Ej, co to jest?
To... <laughs>
Patrz!
Co?
Co jest grane?
Co to?
Ej, stary, co jest grane?
Co się odwala, ludzie?
Nie wiem.
O cię kręcę! Wszyscy ciebie gonią, zobacz
Nie, no moja reakcja jest
Co jest gra?
to!
niesamowita, ludzie.
Patrz, ile ich tu jest!
Zostawcie lajka w górę.
O ja nie mogę, widzowie!
To jest armia!
Widzowie! Dobra, rozwalamy ich, dawaj Nubek! Rozwalamy, to jest ostateczne starcie! Ostateczne starcie naszej przygody! Nie no, to była przepotężna przygoda, widzowie! Że mamy taką jazdę jeszcze na samym końcu. Ja nie mogę, może z siekierki lepiej.
Kurde, stary! Trzeba jakąś taktykę obrać, chodź, może na górę się ustawmy, chodź, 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 patrz, tak o.
O! Ja nie... Ej, mnie, bo Spider-Man mnie atakuje!
<laughs> A ja patrz, patrz na mnie, stary.
No czekaj, czekaj, muszę zamienić jedzonko. Okej. Muszę zjeść.
Stary, pomóż.
<laughs> Ja nie mogę, chciałbym pomóc, Nubek, ale tutaj mnie teraz atakują. Dobra, czekaj, spójrzmy.
Dobra, idę też.
Ale to śmiesznie wygląda. Ja nie mogę, co to się odwala?
No dużo ich jest strasznie, nie?
Dawaj, obronimy tą wioskę, damy radę, damy radę.
O, dobra.
To jest najazd zombie, najazd zombie.
Dobra.
Damy radę, dobra, pyk. Ja nie mogę, co tu się odwala? Stary, jak one się pojawiły w ogóle? Ty nie jedz chleba, tylko mi pomagaj.
Nie wiem. No kurde, muszę jeść coś, nie?
Nie, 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 nie musisz nic. Aha! Ty czasem uważaj, bo cię jak zombiaka rozwalę. No stary, ja wszystkie rozwalam, panato! Jestem normalnie the best, ty nic nie robisz, nikogo nie bijesz. Ziom?
Kurde.
O, dobra, S, S. Nie, dobra, chodźmy spać, Nubek,
Nie no.
Jeszcze więcej tam będzie.
to jest tak niebezpieczne, chodźmy spać, bo tutaj jest jakaś masakra.
Na pewno tam
To było, to było
O nie.
jakiś ogór,
hardkorowe.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
tu nie no, palion, siema palion.
Dobra, nie wybuch. Chodź, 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 pójdziemy na wieżę, na wieżę, chodź, na górę wieży, na górę wieży.
Nie wiem.
Tymczasem on już czas rączy.
Ale to było takie straszne.
Coś ty tutaj wybudował?
Co ten noob
<laughs> Tego nie było
A to ja, sorry.
zrobił?
wcześniej. No, to było straszne, to było serio. A! No serio. To było mega straszne to, co tam się wydarzyło.
Nie będzie survival?
Okej. Pyk, pyk, pyk. I dawaj, kładziemy sobie łóżeczko i śpimy. A, ty nie masz łóżka. Aha.
<laughs>
<laughs> Czekaj, cyk.
Też no ja...
Dobra. I postaw sobie tutaj. Co ty robisz? Nowek, co ty robisz?
Rzuciłeś, dobra.
Ale masz zamułę, masz jakąś normalnie laga masz.
No nie, bo za, nie rzuciłeś mi tego. Nie widziałem.
Rzuciłem na dół! Po prostu nie patrzysz, nie jesteś skupiony, Nubek. Orientuj się!
Nie?
Pół H P!
<laughs> Patrz, robię wiadro.
Pół H P!
Iś, iś. Eee, Ej, uważaj, jeszcze za tobą, no ja nie wierzę, jest dzień, a one nadal atakują.
Kurde.
No przecież to są piaskowe, kto by tego nie wiedział?
Iś, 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 iś. Dobra, super.
Dobra.
Villagerzy powinniście nam podziękować.
On przezywa nubka.
Ej, patrz, tutaj są pozamykani w ogóle villagerowie, żeby nie umarli, czaisz? Dobry plan.
On nie wie o tym.
Kiedyś ich tak właśnie zamknąłem, bo chyba w tym miejscu kiedyś miałem też najazd. Dobra, Nubek, co ty na to, żeby zrobić drugi raz starcie e, Bedwarsów?
Nie.
Ha?
Da, da, do,
Dobra.
Ale to...
do.
to czekaj tutaj, poczekaj. Albo weź sobie to łóżeczko, patrz.
To jest dobry pomysł, Wojtek.
Weź sobie to łóżeczko. Trzymaj. I weź sobie na górę je postaw i tam sobie kliknij e, respawn.
Wojtek, to jest dobry pomysł, Wojan.
Zielone.
Zielone. Robimy, widzowie, Bedwarsy.
No.
Bedwarsy na Wojanowicach, tak, mini.
Mini Bedwarsy.
I robiliśmy to też na odcinku u Nubka, więc oczywiście zapraszam do Nubka. Okej. Okay. Kliknąłeś tam na łóżeczko?
No.
Widziałem, widziałem odcinek Nubka.
Dobra, to jak? Ready?
Ready.
Piszemy komentarz, dobra.
Zaczynamy? Co ty robisz?
Piszę komentarz. Piszemy komentarz. Ja tutaj napiszę. Yy, dobra, piszemy. Widziałem. Widziałem.
Bedwarsy. Poczekaj, Bedwarsy się pisze razem. Nie, będzie Warsy wyszły. Bedwarsy. Dobra, wa- walić to. Dobra, Bedwarsy. Eee, u Nubka na kanale. Noba na kanale. Może odpowie Wojtek. Dobra.
Nubek, ty nie uciekniesz ode mnie, wiesz o tym? Wiesz o tym, że cię rozwalę.
Co ty?
Koks.
<laughs> Co ty, co ty, jak to co ty?
Ale on buduje się, pana to.
Dawaj.
To ty to za płoty.
Pana to zrobi parkour.
Nie!
Wojtek przegrał!
Debil.
Najgłupsza śmierć na świecie.
Wojan.
Ej! Nie ma moje rzeczy! Ty debilu, spadaj ode mnie! Spadaj ode mnie! Spadaj ode mnie! Nie no, co ty mi wszystkie rzeczy zabrałeś? Nowek! Nowek! Nie tak się mówi, no ty debilu, teraz będziesz mnie brakował?
Ja bym tak takie specjalnie wchodzi.
Dobra, mnie zdenerwowałeś w tym momencie.
Dobra, bierz jeszcze raz i dawaj jeszcze raz chcę powtórzyć to.
Jeszcze raz? No ale to mi wszystkie rzeczy zabrałeś. Dzbanie jeden.
Nie no, nie zabrałem.
Jak to na dole są? A to co?
No.
Zbrojkę też mam?
Na serio.
Dobra, też mam. Dobra. Powtóreczka, powtóreczka, ale potrzebuję dirta, bo całego mi zabrałeś ty. Wiem, że lubisz dirta, ale zabrałeś mi go całego. Ale Nubek rozwalasz pewno dirta teraz tutaj na dole, ale to dzięki, ja skorzystam. Nie, ja po prostu się za bardzo poczułem, poczułem się za bardzo.
trzydzieści osiem dieta.
Ale spokojnie, spokojnie, teraz zobaczysz, dostaniesz tak na, bo na bułę, tak na bułę dostaniesz ziom, że nie będziesz, nie wytrzymasz, nie wygrasz ze mną.
Ciekawe, Wojan.
You know it?
Ciekawe, powiem wam szczerze.
Wydaje, że wygram.
Nie wygrasz, nie wygrasz.
Powiem wam szczerze.
Aaaa! <laughs> Z czy ja właśnie spadłem z góry sam z siebie, widzowie.
Powiem wam szczerze, że ciekawe.
Muszę chyba pograć w Bedwars, bo zapomniałem, jak to się gra.
Ciekawe, czy przegra.
Ewidentnie, ewidentnie nie jest ze mną dobrze.
Ciekawe, no jestem bardzo ciekawy.
Widzowie, jeżeli chcielibyście odcinek z Bedwarsu, to oczywiście dajcie znać na dole w komentarzu.
Jestem bardzo ciekawy, czy Wojan to przegra, czy wygra.
No przecież patrzcie, co ja robię. Ej, co? Ty już zacząłeś? Co ty robisz za mur?
No.
Za most do mnie. Przecież to jest najgorszy most.
Nie, to jest obudowanie łóżka.
O budowanie łóżka. A to co, niszczy... Walczymy na rozwalanie łóżka? Ale to...
Nie wiem, tak chocę zrobiłem.
Dobra.
A co ty tak budujesz się szybko?
Dobra. No bo jestem zarąbisty. A ty co, tak wolno?
Ja mi się nie chce.
<laughs> Patrz, już jestem pod tobą, pod tobą już jestem, nad tobą. I co?
No i co? I nic mi nie zrobisz i tak.
Rozwalać cię już? Dawaj, chodź, płyń, płyń do mnie, płyń do mnie, Nubek. Chodź. Iś, iś. A! No dawaj, no dawaj. <laughs>
<laughs>
Ale walka, widzowie. Ale walka. O, ja nie mogę. Yeah!
Ale to zrobiłem, co? Aaaa! No mnie zrzucisz zaraz. Dobra.
No i patrz.
Nubek nie jest nubem, on jest prosem.
Yes! Yes!
Ej, ale tam jest woda.
<laughs> I co? I co?
Dawaj jeszcze, jeszcze.
To się da przejść, nie?
Jeszcze?
Się da przejść ludzie.
Dobra, no to czekaj. Wow! Z siekierki, cwaniaku! Wow! Uuu! Uuu!
Pa, rozwal mu bloki pod tobą, jak będziesz mistrzem Bedwarsy.
Wow! To się źle skończy, widzowie.
Rozwal mu bloki, jak będzie chciał podejść do ciebie.
<laughs> Zabrałem mu. Ała! Ty, cwanie jeden. Dobra, dobra, muszę zjeść, ale mam mało H P.
Pana to jaki...
Mhm.
Ja! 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 Nie!
Jest!
Nubek wygrywa Bedwarsy z Bajanem, ja to piszę w komentarzu.
Zrzucił mnie, walony.
Kurde!
Let's go!
Dobra, już nie piszę.
<laughs>
Rozwaliłem nuba, rozwaliłem nuba. Co tam, Nubek? <laughs>
A, jestem tam na dole.
Jak się czujesz, rozwalony?
Czuję się malnie.
<laughs> Dobra, ja walę wiadro.
Daj, a.
Opa, dziękuję bardzo.
Pomóż mi tutaj, daj mi moje rzeczy.
Twoje rzeczy są na górze, mogę ci zrobić tutaj. Iś! Pa, dziękuję bardzo.
Pomóż mi tutaj, daj mi moje rzeczy.
Oglądamy, ja chory jestem, więc muszę tutaj kolację.
Twoje rzeczy są na górze, mogę ci zrobić tutaj. Iś!
No weź mi daj.
Mogę ci zrobić windę wodną na górę. Dobra, po rzeczy. Ej, ale fajne zwieńczenie tych naszych przygód, bo widzowie, e, nie mówiłem wam, ale to jest ostatni odcinek naszej przygody, więc tak jakby po tym odcinku już the end, the end po prostu.
<coughs> Przepraszam.
Ale bardzo fajnie się bawiłem razem z Nubem.
No chyba, że będzie sto tysięcy łapek w górę.
No dobra, widzowie, chyba że będzie sto tysięcy łapek w górę, ale wiesz, Nubek, że oni nie dobiją na pewno sto tysięcy łapek w górę na kolejną przygodę.
No nie wiem, to taką akcję ja bym dobił. Sam bym nawet dobił konta.
No, wątpię, wątpię. Dobra, widzowie, wracamy teraz. Idź! Ale fajnie te wiadra siadają normalnie. Wracamy na Wojanowice, chyba w tą stronę w ogóle to było. Jak się czujesz z tym, że Wojanowice jakby zaraz zobaczymy? Jak to czuję, jak to czy tęskniłeś za Wojanowicami?
Mm, już się przygod- przyzwyczaiłem do przygody.
Ta, przyzwyczaiłeś się, chciałbyś więcej przygody, no. Może ogarniemy więcej przygody, ale... Ale to nie wiem, no fajnie było, fajnie było, tylko że przydałaby się jakby nowa wersja Minecrafta. Na nowej wersji Minecrafta byłoby, myślę, że więcej do robienia, bo nowe biomy, nowe, nowe rzeczy, fajne rzeczy. A tutaj szczerze to Wojanowice są odkryte już, nie wiem, kilka tysięcy na, kratek naokoło Wojanowic, już wszystko jest odkryte. Przydałaby się właśnie jakaś zmiana, no ale tego się nie przeskoczy, widzowie. Może zrobimy coś takiego, że zrobimy domek letniskowy wspólny gdzieś daleko, daleko za Wojanowicami i totalnie odkryjemy nowy teren.
No.
Czekaj, gdzie ty? Ale ty wolno lecisz, nubo. Ale śmiesznie to wygląda w ogóle.
Ach, mam problemy, mam.
Jakie masz problemy, trudno ci się tutaj to budować? W ogóle fajnie, patrz, patrz jak fajnie.
Tak.
Masz normalnie całą żelazną zbrojkę po tej, po tej wyprawie. Cała żelazna zbrojka. Trzymaj chleb, bo ty zbierałeś ten chleb, więc trzymaj go.
A.
Więc będziesz już nie będziesz takim nubem jak zawsze, będziesz miał żelazną zbrojkę. Co, będziesz z nią chodził? Będziesz ją miał?
Mm, nie wiem właśnie, chyba ją zostawię. Wie- Wiesz co, poczekaj.
Co? Co? Co ty robisz?
Niech to tutaj będzie.
Chłopie! Czemu wyrzuciłeś zbrojkę?
To już koniec. To już, albo zróbmy, o, ja wiem co. Zróbmy po prostu tutaj glub gdzieś, to to nasza przygoda i zostawmy tam skrzynkę, chodź, zróbmy to.
Tak? Skrzynkę zostawić?
Tak, tak, i wszystkie nasze itemy.
To co, może zakopiemy ją, żeby jej nie znaleźć?
Tak, tak, zróbmy takiego X-a.
Nigdy. Dobra, ale to podwójna skrzynka będzie potrzebna, bo to dużo było, a ja mam tylko, tylko jedną.
Dobra, dobra.
Nie mam, nie mam drewna też, żeby zrobić skrzynię. Masz drewno?
Nie mam drewna.
Dobra, to zostawmy tutaj najważniejsze rzeczy w sumie. Te, to, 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 to. To na pewno zbrojkę całą właśnie.
Jedzonko, o no.
Piecyki, jedzonko. Poczekaj, ja jeszcze zbrojkę muszę tam zmieścić.
A, dobra.
Więc takie rzeczy, okej.
No to wrzućmy ziemniaka i to.
Cyk, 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 dobra. I wiadro wody, i to. Dobra, no i super.
Zrób, zrób X-a, zrób X-a.
Resztę rzeczy tak tutaj zrobię.
Nie, chcę zrobić tak o, patrz.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Wojan. Tak.
Co? No.
Tak, i zróbmy tak o. Tu. I zróbmy tak.
No. Co? Aha, no ciekawe.
Może ktoś ogarnie.
Ciekawe, czy ktoś odkryje skrzyneczkę z naszą przygodą, co nie? Przy, przygodowa skrzyneczka. Wracamy.
No, ciekawe.
Nie no, trochę smutno, że wracamy z takiej pięknej przygody, która była totalnie spontanicznie się wydarzyła ta przygoda, co nie? Mega spontan.
No.
Ciekaw jestem, czy ludzie faktycznie wbijali na twój kanał i oglądali filmy. Dawaj, popływaj sobie, będzie ci łatwiej to biegać. <laughs> Ja sobie płynę.
Nie, wolę biegać.
No, wolisz, wolisz biegać, wolisz robić cardio, ziom. Dobra, to widzimy się na Wojanowicach, widzowie. Kurczę, widzowie, powiem wam, taki kawał drogi był do tych Wojanowic, że to jest niemożliwe, naprawdę, mieliśmy mega daleko, żeśmy poszli. Ja nawet nie czułem tego, że to tak daleko.
Zrobiliśmy jakieś kółka i w ogóle, nie?
No, nie no, naprawdę grubo, grubo było. Trudno było tutaj nawet tak trafić od razu idealnie, bo myślałem, że idziemy w dobrym kierunku, a potem jednak zjechaliśmy trochę, ale w końcu Wojanowice. Yeah, boy! Jak tutaj jest bezpiecznie na Wojanowicach, czuję taką bezpieczną woń Wojanowic. Tutaj zawsze jest bezpiecznie, jest fajnie. No, więc e, widzowie, bardzo wam dziękujemy za oglądanie naszych przygód. No nie, spójrz, nawet na Wojanowicach za, no, za nami podążają. Dawaj, rozwalimy tego z...
Ale to jest tylko jeden, a wtedy było ich dużo, nie?
Ej, ale to się pojawiają naokoło jakieś kolejne.
Albo? Dobra, ja zwijam, nara.
<laughs> Zostawiasz mnie, Nowek? No kolejny, co jest grane? Zaraz będzie znowu wojna na Wojanowicach zombiakowa. Idę też do domku, widzowie. Będę tam bezpieczny i tam potem pójdziemy, wrócimy oświetlić. Nara, Nubek, dzięki za przygodę. Ziom, elo.
Nara.
<laughs> Dobra, widzowie, no przygoda była fajna, działo się dużo e, i muszę pójść oczywiście po swoje rzeczy, żeby je odzyskać, ponieważ włożyłem je na policji, są na policji. Dzięki bardzo za oglądanie, subskrybujcie kanał, napiszcie, czy chcecie więcej takich przygód, no i jak wam się podoba pomysł na, na przykład takim domkiem letniskowym gdzieś daleko za Wojanowicami, daleko. Napiszcie, co o tym myślicie, dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, Eluwa, cześć, pół.